Elo, elo, jak widzicie, dropłem tarę. Yy, w tym odcinku pakiet poziomu piętnastego. Yy, kolejny odcinek pewnie będzie z epickiego zadymiarza za sto siedemdziesiąt gemów. Dobra, to kupujemy. Widzicie, yy, zostały dodane sto siedemdziesiąt gemów do mojego piękniejszego konta i mega boksik. Niestety tylko pięć. dwieście czternaście monet. piętnaście punktów do Barleya. Punkty mocy do Bula. Do Tika. Do Penny. Do Pam. Dwa bilety na wydarzenia i yy, podwajacz? Nie, pięć gemów, dobra. Fajnie. Dobra, to jako, że mam tarę. Szybkie solo tarą. Dobra. Skrzyneczkę trzeba dziabnąć. Tam Penny czyha. A z Karlem się będzie klepać, dobra. To mogę sobie podobijać. Okej. Karl poszedł na środek. Krótszy odcinek będzie, pięć minut tylko. A to ci heca. Nie chciałem zrobić długi, ale będzie jedna gra tarą i, i tylko tyle. Wiem, że będzie konkurs. Yy, konkurs na dwie dychy. No i porażka. Ale i tak chyba sześć puszek. To na luzie. I tym pięknym jak kupienie megaboxa i wydanie kasy na, na rzeczy kończymy ten odcinek.